Buty. Ja mam kilka, ty masz kilka, nawet Mata ma kilka par butów. Chodzi o to, żebyś ty w swoich najnowszych Nike'ach spośród wszystkich osób na świecie wyglądał jak najlepiej. Zaczynamy temat? Skarpetki. Są dwie szkoły. Old school oraz new school. Old school mówi, że odcień skarpetek powinien być zbliżony do koloru spodni lub butów, ewentualnie nawiązywać do krawata lub muchy. To się tyczy bardziej eleganckich stylizacji, ale my tutaj mówimy o adidaskach z łyżwą, więc new school chłopaki, w którym nie ma żadnych zasad. Żadnych zasad. Najpierw jednak jedno z trudniejszych pytań. Czy można zakładać wysokie białe skarpetki? Kiedyś tylko w takich się chodziło, później to było przypałowe, a teraz hej, jeżeli chcesz, to możesz w nich latać. To jest właśnie new school. Jest wiele stylizacji, do których białe skarpetki naprawdę dobrze pasują, ale jeżeli nie ogarniasz tematów modowych, to lepiej iść po bezpiecznym torze i założyć skarpetki, które są mniej widoczne lub mniej wyróżniające się. To tak jak z fryzurą Messi. Nie każde rozczochrane włosy będą dobrze wyglądać, tak samo nie każde białe, długie skarpetki będą dobrze wyglądać. Wszystko zależy od stylizacji. Ten obrazek jest świetnym przykładem, jak wiele potrafią zmienić skarpetki w naszych stylizacjach. Zwróć uwagę, jak dobrze wyglądają buty, w których skarpetki są schowane, a jak źle, w których te skarpetki są odsłonięte i o wiele lepiej by wyglądało, gdyby te skarpetki byłyby albo inne, albo całkiem niewidoczne. Moim zdaniem do krótkich spodenek najlepiej jest zakładać stopki lub całkiem niewidoczne skarpetki. Do długich spodni w zależności od stylizacji czasem dobrze jest schować te skarpetki, czasem spoko, żeby jakoś wystawały. Uważaj na te dziwne skarpetki z napisami sport i tak dalej, lepiej jest dopłacić do normalnych skarpetek. Hej ty! Wiem o twoim brudnym sekrecie, wiem, że czasem śmierdzą ci buty. Mam na to trzy rady. Jeżeli cały czas chodzisz w tych samych butach, to nie dziw się, że dziwnie pachną. Dobrze jest im czasem dać odpocząć jakieś dwadzieścia cztery godziny. Perfekcyjnie będzie, jeżeli włożysz do swoich butów prawidła. Druga rada to włożenie do butów paru torebek herbaty i wiem, że to brzmi dziwnie, ale serio działa, sprawdzałem. Trzecia rada to zwróć uwagę na skarpetki, żeby miały dobry skład. Jeżeli dużo chodzisz w butach, przykładowo w pracy, ja tak miałem i od siebie bardzo polecam skarpetki z bambusa, naprawdę robią robotę i jest o wiele lepiej. Czas na trzy rady, które pomogą twoim butom lepiej wyglądać z zewnątrz.
Oh my God! Okay, it's happening!
Pierwsza, nigdy nie ściągaj tak butów. Rada druga. Warto użyć impregnatu do butów. Dzięki temu zyskają wodoodporność, a także mniej będą się brudzić, dzięki czemu na przyszły sezon będą lepiej zachowane. Jeżeli masz jakieś porządne buty, w których chcesz jak najdłużej latać, to koniecznie musisz o nie zadbać. Trzecia rada, dobieraj buty odpowiednie do pogody. Wiem, że jest wiele osób, które całą zimę przychodziłoby w konwersach, ale nie jest to dobre dla naszych butów. Może to powodować rozklejanie się lub jakieś permanentne zabrudzenia i po prostu buty tego nie lubią, dlatego warto jest mieć buty odpowiednie do każdej pogody. Teraz będzie trochę inaczej, ale nie ma się czego bać, obiecuję. Bo widzisz, tak jak śpiewał Taco.
Do szafy schowali, wansy powoli noszą trzewiki.
Następuje w życiu taki moment, kiedy warto przetestować inne buty, żeby się wyróżnić z tłumu, żeby spośród wszystkich osób wyglądać trochę inaczej. Wiem, że streetwear jest teraz mega popularny i nic dziwnego, bo jest naprawdę świetny, ale warto jest wejść na poziom wyżej ze swoimi butami.
Wiem, że fajnie się lata w luźnych butach, ale chciałbym Cię zachęcić do wejścia na poziom wyżej. Nie mówię tutaj o jakichś bardzo eleganckich butach, ale o zwykłych trzewikach lub sztybletach. Dzięki temu wejdziesz na wyższy poziom stylizacji, które wyglądają zupełnie inaczej niż te, w których byłeś do tej pory. Pamiętaj, że w modzie zawsze chodzi o to, żeby eksperymentować i próbować nowych rzeczy. Świat idzie do przodu, trzeba iść razem z nim. Trzeba cały czas próbować nowych rzeczy i nie zatrzymywać się tylko na jednych i tych samych. Nie tyczy się to tylko butów czy ubrań, ale też tematów wykraczających poza temat mody. Zawsze warto eksperymentować i szukać nowych rzeczy. Dlatego jeżeli będziesz miał taką okazję, znajdziesz jakieś trzewiki, które Ci się podobają, kup je śmiało i jestem pewien, że będziesz zadowolony. Ich największym plusem jest to, że Cię wyróżniają, ponieważ każdy teraz lata w Nike'ach, Adidasach, Conversach lub Vansach, a Ty będziesz w takich innych butach, które są poziom wyżej, więc warto spróbować. Jeżeli Ty, tak samo jak ja, masz problem z dobraniem odpowiedniego rozmiaru butów, to ten protip jest dla Ciebie. Jeżeli masz buty, które są dla Ciebie za duże o pół rozmiara, o rozmiar, to game changerem jest włożenie do nich wkładki do butów. Kupujesz taką wkładkę w jakimś Deichmannie. Jeżeli twój but ma rozmiar czterdzieści trzy, wkładasz taką wkładkę i twój but staje się czterdzieści dwa. Wkładka zajmuje trochę miejsca, przez co but się kurczy i możesz wlatać w lekko za dużych butach i nie czujesz żadnego dyskomfortu. A dodatkowo dzięki wkładce zdecydowanie przyjemniej się chodzi. Musisz to sprawdzić. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję.